Hej, siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale. Na wstępie chciałbym wam przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę, fajnie jakbyśmy dobili, nie wiem, 1500 może łapek w górę. No i oczywiście suba na kanale, zróbcie, żeby ten czerwony przycisk na dole zrobił się szary. Także to tyle, no i w sumie to nie wiem, możecie mnie wesprzeć albo udostępnić film, albo nie wiem, zaobserwować mnie na Instagramie jeszcze, bo słuchajcie, już wam pokazuję, bo słuchajcie, tutaj w wyzwaniach od widzów, wyzwania widzów, mamy tutaj 4,5 tysiąca obserwujących na Instagramie. Mamy plus 3 siła odbicia, plus 3 kondycja, plus 3 motywacja do naszego zawodnika, także obserwujcie mnie na Instagramie, link w opisie. Mamy tu jeszcze związane z Facebookiem, fanpage na Facebooku. Jest to łatwe do zrobienia, więc się dziwię, dlaczego tyle z was jeszcze nie obserwują właśnie mnie na Facebooku. Również macie do polubienia fanpage, w opisie link do fanpage'a, możecie polubić, no i wyzwania widzów, wiadomo, że to będzie wtedy zaliczone. No i słuchajcie, my jesteśmy przed zawodami albo Pucharu Świata, albo Pucharu Kontynentalnego, albo FIS Cupu. Nie wiemy jeszcze, więc zobaczymy, gdzie mamy powołania. Jestem w Pucharze Kontynentalnym, zobaczcie, jestem już tylko tutaj włączony do tej drużyny. O, fajnie, fajnie bardzo. Także mamy tutaj Kuopio, 5-7 lipca, akurat jest 1 lipca, więc nie jest tragicznie, więc jeszcze zaraz sobie przesymulujemy. No i mamy jeszcze do zrobienia trening, zobaczcie, tak wyglądają statystyki po ostatnim obozie. No i mamy tutaj 3 treningi, więc słuchajcie, nie ma co przedłużać. A, właśnie, bo ja chciałem jeszcze sobie kupić coś do... Tylko co, no może kombinezony, nie wiem, nowy kombinezon. Jaki mamy w ogóle, jakie mamy tam kombinezony tam posiadane? Kombinezon FIS typu 2 marki Berdax. Zobaczmy, który to jest. Kombinezon typu 2 marki Berdax. To jest ten, a kolejny kosztuje 13, a ten 16. Na ten nas stać, więc w sumie zaszalejmy. Dobra, zaszalejmy, kupmy ten najdroższy, przynajmniej będziemy lepiej skakać, będziemy mieli plus ileś tam do statystyk, także kupujemy, tak jest. Przejdźmy sobie do treningu. No i który trening? Mamy 2 razy 3 gwiazdki, jedna gwiazdka, jeden trening, jedna jedną gwiazdkę, na dwie gwiazdki, Boże, już nie umiem mówić, więc słuchajcie, Zakopane, tutaj mamy tak, co mamy najsłabsze? Technika lądowania, technika lotu. Mamy gdzieś technikę lądowania, mamy technikę lądowania tutaj, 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 tutaj. Dobra, weźmiemy 125 metrów na Kuusamo z wiatrem 2 metry na sekundę pod narty z belki pierwszej. Widzimy się na skoczni. Dobra, mamy skoczyć 125 metrów. Czy to nie jest przypadkiem punkt konstrukcyjny? Nie, chyba wcześniej jest. Nie wiem w sumie. Oj, błąd, błąd, błąd się wkradł, ale może, może, może...
Może nie było telemarku, jest 120, uuu, a 120, nie, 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 ja chcę 125. Więc muszę popracować nad tym wyjściem z progu. Jest lepsze wyjście z progu i będzie dużo lepszy skok. Zobaczcie, jak daleko poleciałem. 140,5 metra. Wow! <laughs> Więc trening udało nam się zaliczyć. No i tak, jak jesteśmy w Pucharze Kontynentalnym, czyli mamy za 4 dni, za 4 dni, tak, za 4 dni Kuopio, więc symulujemy sobie do dnia, w którym jest właśnie ten konkurs. No i przyszła pora na rozpoczęcie Pucharu Kontynentalnego, rozpoczęcie tak naprawdę sezonu letniego 2020 w skokach narciarskich. Widzimy się już na konkursie. Piąty numer startowy, więc na początku stawki, ojej, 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 ale pada deszcz, o nie, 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 to nie jest dobre, słuchajcie. To jest bardzo zła informacja. No ale zobaczmy, jak będzie daleko. No nie jest tragicznie, ale no, warunki są naprawdę dobre. No i które to będzie miejsce? Miejsce 12! Wow! Trzech Norwegów na trzech pierwszych miejscach, ale tutaj Norwedzy zaszaleli. Także 12 miejsce po pierwszej serii. Nie jest tragicznie. No i 124 metry. Uwaga, teraz przyszła pora na mnie. Nie wiem, czy lekko nie przejechałem przez próg, te wybicie też nie było jakieś fantastyczne, ale będzie chyba pierwsze miejsce, tak mi się wydaje, utrzymane, bo bardzo dobre noty. No 3 metry krótszy skok, ale zobaczcie, czwarte miejsce w Pucharze Kontynentalnym. Andrzej Stęka na szóstym miejscu, a ja się okazuje, że jestem najlepszym z Polaków w pierwszym konkursie Pucharu Kontynentalnego, słuchajcie, w Kuopio, więc teraz co? No przyszedł czas na drugi konkurs. Tak jak mówiłem, dzisiaj nie będą 4 konkursy, będzie ich więcej. Możliwe, najprawdopodobniej 6 będzie konkursów, no chyba że coś się stanie nagle. No i zobaczcie, wow! Naprawdę jestem usatysfakcjonowany i to bardzo, to jest chyba moje najwyższe miejsce w Pucharze Kontynentalnym. Letni, bo letni, ale wiecie. No, może teraz zobaczmy. Nie jest złe. Oj, oj, problemy, problemy, problemy. Ósme miejsce. Ósme miejsce, więc i tak jest dobrze, słuchajcie, dziś w dziesiątce kończymy. Andrzej Stękała na szóstym miejscu, także Andrzej Stękała też w dobrej dyspozycji jest. Adam Niżnik na miejscu 14, Paweł Wąsek na miejscu 20, no i to tyle. Czterech Polaków się zakwalifikowało do drugiej serii konkursowej w Pucharu Kontynentalnego w Kuopio. I zobaczcie, Adam Niżnik na trzecim miejscu, czyli na pewno poprawi swoją pozycję, bo był chyba 14, a będzie teraz 13 co najmniej. Zobaczmy teraz na mnie. Oj, przejechałem chyba lekko przez próg, zobaczmy, tak jest, oj, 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 to był słaby skok, piąte miejsce.
Ale kończymy w dziesiątce, bo jestem ex aequo na 10. miejscu. Andrzej Stękała na miejscu drugim, także bardzo fajnie, podium dla Polaka jest. Adam Licznik na miejscu ósmym, trzech Polaków w dziesiątce, to jest dobra dyspozycja na razie Polaków, więc Kuopio zaliczony. No i klasyfikacja generalna wygląda następująco. Andrzej Stękała na drugim miejscu, ja na miejscu piątym, Adam Licznik na miejscu 14. Bardzo fajnie to wygląda i tak fajnie, jakbyśmy to trzymali dalej. Jestem naprawdę zadowolony z tego, co się udało zrobić przed chwilą w konkursach, bo dwa razy miejsca w dziesiątce, raz na czwartym miejscu, drugi raz ex aequo na 10. Super, naprawdę super. No i co, słuchajcie, może zobaczmy powołania. Zobaczmy powołania na kolejny tydzień, powiedzmy tydzień. Jestem, czyli zostały takie same składy, po prostu jedziemy na inne skocznie, Gapa, Lillehammer, okej, rozumiem, 13, 14 Gapa, okej, czyli to całkiem duża skocznia, więc trzeba będzie się postarać. Na razie na takich dużych skoczniach, na takich właściwie, no tak dużych, no takich dużych skoczniach nie jestem przyzwyczajony aż tak bardzo skakać. Ale zobaczmy na trening może, zróbmy sobie, albo dobra, nie, przesymulujmy najpierw do któregoś tam lipca, nie wiem. No i teraz zrobimy sobie trening. No i który trening? Który trening? Mamy dwa razy na Bischofshofen, znaczy w Bischofshofen właściwie, na innych skoczniach. Wezmę ten drugi trening, bo jest na HS40 i my właśnie będziemy teraz skakać na HS140 i tu mamy jeszcze 2 metry w plecy, więc no trening będzie naprawdę taki, myślę, że korzystny. Widzimy się na skoczni. Okej, mamy belkę 19. Słuchajcie, dopiero teraz się skapnąłem, że przecież te dwa ostatnie treningi, ten cały obóz przygotowawczy i dzisiejszy pierwszy trening był robiony na śniegu. <laughs> No to oczywiście to nic nie szkodzi, ale wizualnie coś mi tam nie pasowało. No i ile mieliśmy skoczyć? 120, 123 skoczyliśmy, także się udało zrobić trening na, myślę, że na dobrym poziomie, także trening zaliczony i się trzeba tylko z tego cieszyć. No dobra, przesymulujemy dalej do dnia, w którym jest co? W którym jest właśnie konkursy w Gapa. No i co? Przechodzimy właśnie do konkursów i trzymajcie kciuki. 16 belka startowa, 1,5 metra na sekundę wiatru w bok. No i zobaczmy, jak teraz mi wyjdzie. Dobrze, dobrze, dobre ułożenie w locie. Jest dobry skok. Na dwie nogi niestety 14 miejsce, ale jesteśmy w drugiej serii. 130 metrów. Wow! Jakbym popracował jeszcze nad tym lądowaniem, to by naprawdę było spoko. Gdzie druga seria jest po to, żeby odrabiać albo tracić. Ja wolę odrabiać. Uwaga. Dobrze, dobrze to wygląda, dobrze to wygląda. Już był telemark, okej, był telemark, trzecie miejsce, nie jest źle. No, niestety w dziesiątce trzeci raz w tym odcinku nie skończyłem, ale jestem na 12 miejscu, Andrzej Stękała na 10. miejscu, czyli już mamy Polaka w dziesiątce, Niemiec wygrywa, no i tak to wygląda. Klasyfikacja generalna wygląda tak, no Thomas Asenmarkenk na pierwszym miejscu z Norwegii, Anders Granerud Buskum ze mną ex aequo na szóstym, Andrzej Stękała jeszcze na trzecim. No słuchajcie, przechodzimy do kolejnego konkursu właśnie w Garmisch-Partenkirchen, który mamy numer startowy, mamy 58 numer startowy, bardzo wysoko, bardzo mi się to podoba, ale zobaczcie, jakie warunki, ulala, tu można się pokusić naprawdę o daleki skok.
Oj, ale wysokie wybicie w okolicach rozmiaru skoczni, słuchajcie. W okolicach rozmiaru skoczni 139,5 metra. Ależ poleciałem! Ale to był najdłuższy skok. Wow! Ależ forma, ależ skoki mojego zawodnika w Pucharze Kontynentalnym. Nowy sezon, nowy ja, tak bym to nazwał. Ależ tutaj naprawdę forma mnie nie zawodzi. No i zobaczmy na skok w drugiej serii konkursowej. Okej, trochę niżej nad zeskokiem, ale i tak będzie dobrze. No, w okolicach 130... Spadam, o, ja mogłem się pokusić o podium, niestety. Aj! Ósme miejsce, słuchajcie, jestem najlepszym z Polaków. Trzech Polaków w czołowej dziesiątce. No ale no, kurde, zobaczcie, jak niewiele brakło. Niewiele, niewiele brakło do podium. 2,4 punktu, naprawdę, oj kurde, a. Ale dobra, ósme miejsce jest bardzo dobre miejsce, tak wygląda klasyfikacja generalna. Andrzej Styka no, spadł niestety z podium, ale jest dalej najlepszym z Polaków. Klemensa Murańki raczej tutaj, jeżeli chodzi o osiągnięcia w Pucharze Kontynentalnym, i czy letnim, i czy zimowym, to raczej nie dogoni. No ale brawo ja, no kurde, no nie spodziewałem się tego, naprawdę się tego nie spodziewałem. No wow, naprawdę wow i trzeba się z tego tylko cieszyć. Świetne konkursy dzisiaj jak na razie. Zobaczmy, gdzie mamy kolejne konkursy w Pucharze Kontynentalnym w Wiśle. Ale to dopiero za miesiąc. W Fiskapie jest też tam za 3 tygodnie chyba. Zobaczmy może powołania. No nie. Już myślałem, serio, już myślałem, że mnie tutaj powołają, ale to chyba nie jest jeszcze ten poziom. To na przykład Klemensa Murańki. No Klemens Murańka, a ja, no to jednak jest różnica, a na przykład taki Kamil Stoch, Piotr Żyła i Dawid Kubacki to w porównaniu z moimi skokami to jest... No oni są z innej planety generalnie w porównaniu z moimi skokami jak na razie, ale jak na razie to ja się wszystko uczę. Dodałem, słuchajcie, w panelu zawodnika, takie coś jak kontakty z mediami i relacje z sponsorem. Sponsora jeszcze nie mamy, dlatego jest brak, ale kontakty z mediami 22 już jest lepiej, prawda? A kontakty z mediami mogą nam pomóc w zdobyciu jakiegoś dobrego sponsora w przyszłości. Doświadczenie postanowiłem troszeczkę ograniczyć właśnie świat, że nie będziemy tak często wchodzić do świata na rzecz właśnie tych 6 konkursów w odcinku, ale to nie zmienia faktu, że możemy wejść w świat, możemy oczywiście iść do szkoły, ale nie musimy iść do szkoły, bo doświadczenie będzie się nam zwiększało wraz z wiekiem i wraz ze skokami oddanymi w konkursach, więc takie po prostu, taka, nie wiem, takie troszeczkę zmodyfikowane na ten sezon. Zadowolenie, zmęczenie zostało tutaj, jak jest kontuzja się pojawia. No i to chyba tyle w sumie stąd. No i słuchajcie co? Przesymulujmy może sobie dalej, bo teraz nie jesteśmy nigdzie powołani. Tydzień, jeszcze raz sobie <laughs> przesymulujmy tydzień. Nie jesteśmy powołani, teraz możemy sobie sprawdzić powołania. Jestem tutaj w Wiśle, 10-11 sierpnia. Tutaj Fiskap ma Kuopio, a Puchar Świata jedzie na jeden konkurs na Engelbergu, chyba tak. Więc tak to wygląda, słuchajcie, no i co, dobra, przesymulujmy sobie jeszcze do kolejnego właśnie tygodnia. Bierzemy trening, tylko który teraz trening mamy znowu dwa razy na dwie gwiazdki, jeden raz na trzy gwiazdki. Wiecie co, weźmy sobie na ten trzeci trening 70 metrów na Bischofshofen HS 78, dobra, więc bierzemy trzeci trening i widzimy się na skoczni. 70 metrów, zobaczmy, w ogóle ten strój, ten co mam kombinezon na sobie przypomina bardzo ten niemiecki kombinezon. 70 metrów muszę skoczyć. Czy było 70 metrów? Coś mi się wydaje, że nie. No właśnie, no właśnie. Czyli tam był jakiś błąd. Trzeba skoczyć, słuchajcie. O, jakby było, jakbym nie zaliczył treningu. Zobaczmy. Jest! Chyba było 70 metrów. Tak jest. Czyli jak na razie we wszystkich konkursach punktowaliśmy. We wszystkich treningach, znaczy wszystkie treningi zaliczyliśmy, więc teraz ostatni tak naprawdę krok do stuprocentowej frekwencji w tym filmie, w tym odcinku, żebyśmy po prostu punktowali jeszcze w tych dwóch konkursach w Wiśle. Skaczemy u siebie, więc to jest dla nas tak naprawdę udogodnienie. Skaczemy u siebie, udogodnienie, tak się rymuje. Więc co, przechodzimy do dnia, w którym są konkursy w Wiśle, no i przechodzimy już na konkursy w Wiśle właśnie i trzymajcie kciuki. Zaczęli skakać, Paweł Wąsek jak na razie prowadzi 126 metrów Pawła Wąska. Jakie są warunki? O, zachmurzenie, zobaczcie jakie zachmurzenie jest, bardzo słaba widoczność generalnie. No i ja, jak ja skoczę, oj, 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 22 zaledwie miejsce. No i szkoda tego pierwszego skoku. Słabe lądowanie było, słabe noty dostałem, a teraz jak będzie? Zobaczmy, będzie o wiele lepiej, jest lepiej, ale znowu na dwie nogi, no nie, no dlaczego, dlaczego, dlaczego? 15 miejsce w połowie stawki drugiej serii. Paweł Wąsek wygrywa, zobaczcie, Paweł Wąsek zwycięża. Klasyfikacja generalna wygląda właśnie w taki sposób i Paweł Wąsek, który przed tym konkursem zdobył zaledwie dwa punkciki. Dwa punkty zdobył, a teraz wygrywa kolejny konkurs, ostatni konkurs w tym odcinku. Wisła, Puchar Kontynentalny, naprawdę dobre wyniki są dzisiaj moje. Chociaż gdybym wylądował dwa razy telemarkiem, kto wie, kto wie, może by było w okolicach podium nawet, albo na pewno w pierwszej dziesiątce by było. Zobaczmy teraz, jak będzie. No, teraz jest ten telemark, ale znowu 22 miejsce i znowu będzie nisko, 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 ale zepsuli w tej ostatniej dziesiątce. Kasper Juroszek na miejscu 27. I muszę po prostu skoczyć dalej.
Zobaczmy, czy znowu się poprawię w porównaniu do pierwszej serii. Chyba tak, chyba tak. Zobaczcie, jak wysoko lecę, jak daleko poleciałem. No słabe noty, słabe noty. Szkoda, 125,5 metrów. Metra czy metrów? Metrów, nie wiem. Niestety Andrzej Stękała spadł z podium. Ja na siódmym miejscu, Paweł Wąsek, no konkursy Pawła Wąska świetne. Ja jedyny jako z dziesiątki jeszcze nie stałem na podium, a jestem w dziesiątce, na siódmym miejscu, więc słabo. Nawet tutaj Bor Pawlowski, który na 22 miejscu jest, stał na podium. Niżej już nikt nie stał. Pamiętajcie oczywiście zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Myślę, że 6 konkursów w odcinku jest ok. No i co? No to chyba tyle. No to co tu dłużej mówić? Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Facebooka, możecie mnie również dodać na Snapa i zaobserwować na Instagramie. Do usłyszenia. Cześć!